Wiesz, wpadają, wpadają.
Mocna. Bardzo mocna. Ja jak się wychowywałem, to raczej do takich rzeczy nie dochodziło. To, że możemy w jakiś sposób y, zarobić i tym bardziej dobrze zarobić, uczciwie, to myślę, że powinniśmy to po prostu docenić. A dla mnie to, to jest mega dziwne i mega niezrozumiałe.
Czapką nie widzi, to jest z nami dzisiaj, sporo pracował za kulisami, także materiałów specjalnych możecie się spodziewać na kanale YouTube'owym Fejmu. Natomiast no, ty jesteś człowiekiem takim rozsądnym, myślącym, mającym swoją opinię. Jak ocenisz ostatnie kilkadziesiąt minut tego panelu?
Mogę za szybko powiedzieć?
A dodajmy Michałowi chociaż słówko, bo na razie jeszcze milczący.
On se przemyśli i później powie. <laughs> Dobra, niech mówi.
Znaczy, ja się nie znam na tym, kto dojebał, odjebał i tak dalej, więc ciężko jest mi tu w ogóle to określić. Chciałbym zauważyć tylko, że dla panów z lewej strony, jak i również z prawej mamy walki za tydzień i chciałbym bardzo, żeby do tych walk doszło, więc prosiłbym, żeby nie biegać po stołach, nie rzucać mikrofonami. Chyba że nie chcecie zarobić pieniędzy i chcecie się napierdalać na ulicy, no to zawsze możecie to zrobić. Nikt wam nie będzie przeszkadzał w tym wszystkim. Jesteśmy tu po to, żeby zarabiać pieniądze, a nie po to, żeby latać za sobą i rzucać jakimiś przedmiotami. No myślę, że to, że jesteśmy tutaj, to powinniśmy to trochę docenić i to, że możemy w jakiś sposób y, zarobić i tym bardziej dobrze zarobić, uczciwie, to myślę, że powinniśmy to po prostu docenić, a to, co już dalej leci, to już niech sobie to chłopaki sami gdzieś tam rozkminiają, bo, bo to nie są w ogóle moje tematy, jestem daleko od tego i, i w ogóle nie, nie ogarniam takich rzeczy i szczerze mówiąc nic mnie one nie interesuje.
Ale widać, że słuchasz dużo, bo już była rozkminka w twoim, w twoim żargonie, także wiesz, wpadają, wpadają.
No, bardzo mocna. Bardzo mocna. Ja jak się wychowywałem, to raczej do takich rzeczy nie dochodziło, a teraz się to wszystko zupełnie zmieniło. Ja szanuję to ze względu na to, że jest z tego zamieszanie i jak widać, to pewnie z tego będzie bardzo duże poruszenie, a co za tym idzie, jakieś przyszłe walki i, i na tym chyba będziemy najbardziej bazować. A, a dla mnie to, to jest mega dziwne i mega niezrozumiałe.
Okej, to mamy tutaj głos rozsądku.
W sensie niezrozumiałe to, że gry psują na konferencji, tak?
Znaczy ja mam wyjebane w takie rzeczy i ludzie, którzy gry psują, to, to, to niech gry psują w kryminałach.
To ja, ja właśnie mam taką prośbę, że jakby mi się powinęła noga, że mnie Denis podniesiesz.
Ale nie wypowiadajcie się, kurwa, ale nie wypowiadajcie się na te tematy, kurwa. Nie gadajcie o takich rzeczach.
A kto się wypowiada? No tylko powiedzieli, poprosiliśmy o opinię Michała Wampira Pasternaka, powiedział kilka zdań w spokoju, nikogo nie atakując, także też już tutaj bez takich
Nie no,
dwadzieścia minut.
ripost, ripost.
ja, ja, ja to bym się bał w ogóle dzisiaj kogokolwiek zaatakować, bo jak tu we mnie wjadą, to pewnie nic we mnie nie, ze mnie nie zostanie i będę musiał się bronić i zrobić jednemu albo drugiemu krzywdę, nie?
Nie w ogóle używać takich słów.
Dobra, Labryga, Labryga, no, wjeżdżamy w niego w trzech?
To, to z drugiej strony...
W kogo?